Siemano, z tej strony Janek i dzisiaj zapraszam Was do krótkiego vloga o tych 3 dniach spędzonych na rowerze z Szynką i Maxiem. Zapraszam. I Mateuszem to też.
Widzowie, Janek będzie skakał. Ja tu nagrywam, kiedy postawiłeś. No, skacz. Grzyby na WV.
Pożegnaj się w figu! Co mówisz?
On się wyjechali. Patrz, nagrywajmy teraz.
No. Wyłączyć. Wow! Przecież. <laughs> Nie było flatu! Cześć, nagrywam mu dalej, on nie zrobił całego flatu, jeszcze raz robisz. Dawaj!
Real money work shit I'm talking about. Bitch. Hey, what the fuck? I ain't sleeping days, and I'm drunk as fuck. Okay, she gon' give me face, I'm gon' keep her up. I need just like Lay's, watch your breeze, green bucks. Hey, they all in me space, 3Ks on me ain't racist. I might go MIA, bitches on me that be chasing me. Baby, tell me what you make of it. Turbo engine beat a spaceship. I buy his load and we baking them. In a murder, you won't make it. She just on my dick.
Ale ty, Max, chcesz?
Ja.
Ostatnio się darł na cały głos.
Siemano widzowie, jesteśmy tutaj na głównym.
Ostatnio się darł na cały głos, żeby zabiłem.
Jedziemy do Siechnic na rower. Tam są maszyny, tu Matie i zajebiście.
No, nagrał wstęp do nagrywek Stardropy, kurna.
Otwieram stardropy. Mityczny.
Wow.
Nie pokażę wam mojego konta bankowego.
O!
Dajcie coś, dajcie coś. Ja, nie, dobra, nie, to są kurwa jakieś żarty.
Jesteśmy na kolejnym skateparku. I Janek nakurwia hopy.
Standardowo, z rowerkiem, jeszcze mam drugiego, więc będzie trójkącik. Dwa rowerki.
Janek niczym przypierdol, gościu.
O kurwa, znowu.